Cześć! Zastanawiałem się kiedyś, dlaczego jeden komputer działa szybciej od drugiego. Czy więcej rdzeni w procesorze zawsze oznacza lepszą wydajność? I co to w ogóle są te wątki, o których wszyscy mówią? Dziś wyjaśnimy, czym są rdzenie i wątki, dwa kluczowe elementy napędzające współczesne komputery. Zacznijmy od podstaw. Czym jest rdzenie? Wyobraź sobie rdzeń procesora jako osobny minikomputer zamknięty w jednym chipie. To taka mózgowa jednostka obliczeniowa, która wykonuje operacje od prostych obliczeń, jak dodawanie liczb, po bardziej złożone zadania, jak renderowanie grafiki w grze czy odtwarzanie filmów cztery K. Jeszcze kilkanaście lat temu większość komputerów miała tylko jeden rdzeń. To oznaczało, że wszystko robiły po kolei, krok po kroku, jak jeden pracownik w małej firmie. Jeżeli chcieli zagrać w grę, przeglądać internet i edytować dokument jednocześnie, komputer zwalniał, bo rdzeń musiał żonglować zadaniami. Dziś jest inaczej. Nowoczesne procesory mają cztery, osiem, a nawet dwanaście czy szesnaście rdzeni. To jak zespół ludzi, gdzie każdy zajmuje się innym zadaniem. Jeden rdzeń renderuje wideo, drugi obsługuje grę, trzeci otwiera przeglądarkę, a czwarty liczy dane w arkuszu kalkulacyjnym. Wyobraź to sobie. Jeden rdzeń to jeden człowiek pracujący nad konkretnym zadaniem. Cztery rdzenie to czterech ludzi. Każdy robi coś innego, bez czekania na siebie nawzajem. Dzięki temu komputer może wykonywać wiele operacji równolegle, co sprawia, że działa szybciej i sprawniej. Podsumowując, więcej rdzeni to większa moc do pracy nad wieloma zadaniami jednocześnie. To fundament wydajności w dzisiejszych procesorach. Przejdźmy teraz do wątków. Wątek to coś w rodzaju strumienia instrukcji, które rdzeń wykonuje. Możesz myśleć o nim jako liście zadań, którą rdzeń odczytuje i realizuje krok po kroku. Jeden wątek to jeden ciąg poleceń, na przykład otwórz przeglądarkę lub oblicz sumę w arkuszu. W nowoczesnych procesorach wątków może być więcej niż rdzeni. To zasługa technologii zwanej wielowątkowością, tak jak hyperthreading w procesorach Intel czy S M T u A M D. Dzięki temu rdzeń może obsługiwać dwa wątki jednocześnie. Wyobraź sobie rdzeń jako człowieka z dwoma rękami. Każda ręka to wątek, który pozwala mu przełączać się między dwoma zadaniami. Na przykład jedną ręką pisze dokument, a drugą oblicza coś na kalkulatorze. Rdzeń nie wykonuje tych zadań dokładnie w tym samym momencie, ale sprytnie przełącza się między nimi, by lepiej wykorzystać swoją moc. W skrócie, wątki zwiększają efektywność rdzenia, ale nie zastępują jego surowej mocy. To jak dodatkowe ręce dla pracownika. Pomagają, ale nie robią pracy za kolejnego człowieka. No dobrze, to co jest ważniejsze? Odpowiedź brzmi, to zależy. Rdzenie to surowa moc obliczeniowa. Im więcej ich masz, tym więcej zadań możesz wykonywać równolegle.
Wątki z kolei pomagają lepiej wykorzystać każdy rdzeń, ale same w sobie nie dodają nowej mocy. Weźmy na przykład gry komputerowe. Większość gier nadal polega głównie na jednym lub dwóch bardzo mocnych rdzeniach. Dlaczego? Bo gry mają często zadania, które muszą być wykonywane sekwencyjnie, a nie równolegle. W takich przypadkach ważniejsza jest wysoka częstotliwość procesora, czyli liczba gigaherców, niż liczba rdzeni. Na przykład procesor z czteroma rdzeniami o częstotliwości czterech gigaherców może być lepszy do gier niż osiem rdzeni o trzech gigahercach. Wątki pomagają, ale to moc pojedynczego rdzenia robi największą różnicę. Z kolei w zadaniach takich jak obróbka wideo, kodowanie, projektowanie trzy D czy trenowanie A I, liczba rdzeni to klucz do sukcesu. Takie programy są zaprojektowane, by dzielić pracę na wiele części, które mogą być wykonywane jednocześnie. Tutaj procesor z ośmioma, dwunastoma czy szesnastoma rdzeniami będzie błyszczeć, a dodatkowe wątki jeszcze bardziej zwiększą efektywność. Na przykład renderowanie filmu w Adobe Premiere może wykorzystać wszystkie rdzenie i wątki, by podzielić pracę na mniejsze fragmenty. Im więcej rdzeni, tym szybciej proces się zakończy. Wątki wspierają, ale to liczba rdzeni określa, ile pracy można wykonać naraz. Podsumowując, dla graczy kluczowe jest jeden lub dwa mocne rdzenie z wysoką częstotliwością i kilkoma wątkami. Dla twórców im więcej rdzeni i wątków, tym lepiej. Spróbujmy to wyjaśnić na przykładzie z życia. Wyobraź sobie firmę, w której pracuje czterech pracowników. To nasze cztery rdzenie. Każdy z nich może wykonywać inne zadanie. Jeden edytuje wideo, drugi projektuje grafikę, trzeci odpowiada na maile, a czwarty analizuje dane. Cztery rdzenie to cztery osoby pracujące równolegle, co przyspiesza całą pracę firmy. Teraz dodajmy wielowątkowość. Każdy z tych pracowników dostaje dwie ręce, czyli może obsługiwać dwa wątki naraz. Na przykład jeden pracownik jedną ręką edytuje wideo, a drugą renderuje podgląd w tle. Dzięki temu jest bardziej efektywny, nie marnuje czasu, przełączając się między zadaniami w sprytny sposób. Ale jest haczyk, dodatkowe ręce nie zastąpią dodatkowego pracownika. Jeśli firma ma tylko czterech pracowników, to nawet z dwiema rękami każdy nie zrobi tyle, co ośmiu pracowników. Podobnie jest w procesorze. Wątki zwiększają efektywność rdzeni, ale to liczba rdzeni określa, ile dużych zadań można wykonać jednocześnie. Wniosek? Więcej rdzeni to więcej mocy do pracy równoległej. Wątki pomagają wycisnąć więcej z każdego rdzenia, ale nie są zamiennikiem dla dodatkowych rdzeni. Podsumujmy to wszystko. Rdzenie to sprzęt, fizyczne jednostki obliczeniowe w procesorze, które decydują, ile zadań można wykonywać naraz. Wątki to zadania, strumienie instrukcji, które pozwalają rdzeniom być bardziej efektywnymi.
Oba są ważne, ale ich znaczenie zależy od tego, co robisz. Jeśli jesteś na przykład graczem, postaw na procesor z mocnymi rdzeniami o wysokiej częstotliwości. Liczba gigaherców będzie tu kluczowa, a kilka wątków dodatkowo pomoże. Jeśli jesteś twórcą, edytujesz wideo, projektujesz modele trzy D czy pracujesz z A I, wybierz procesor z jak największą liczbą rdzeni i wątków. To one przyspieszą Twoją pracę. Rdzenie i wątki to fundament nowoczesnych komputerów. Dzięki nim możemy grać w gry, renderować filmy w kilka minut i uruchamiać dziesiątki aplikacji jednocześnie. To one sprawiają, że nasze urządzenia są szybkie, wydajne i gotowe na każdą pracę. Nikt nie myśli o rdzeniach i wątkach na co dzień, ale każdy z nich korzysta za każdym razem, gdy włącza komputer.